Szanowni Państwo, szykuje nam się dzisiaj istna piłkarska uczta. Całe to oczekiwanie powoduje, że apetyt tylko rośnie, a dzisiaj w końcu możemy rozkoszować się naszym ulubionym sportem. Kto okaże się lepszy na boisku? Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Mediolanu i zapraszamy do wspólnego oglądania tego, miejmy nadzieję, emocjonującego meczu na San Siro. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Drużyna Milanu zmierzy się z Newcastle United.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Pulisic radzi sobie teraz z obroną. Podanie do Giroud. Sędzia przerywa tę akcję. Mamy spalonego. Sandro Tonali. Ten zespół jest naszpikowany gwiazdami. Jednak myślę, że wszyscy zwracają szczególnie uwagę na jedno nazwisko. Rafael Leao. To wyróżniająca się postać.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką. Często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Dobra akcja. Obrona może być w opałach. Teraz uderzenie. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Nie ma wątpliwości. Ostatni dotykał zawodnik, czyli mamy korner.
Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nad ludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Zagranie w pole karne. Pewnie od niechcenia to wyłapuje. Piłka jednak nie opuściła placu gry. Może być groźnie. Znakomicie teraz udaremniona próba dośrodkowania. O to właśnie chodzi w grze w obronie. Teraz rzut rożny. Krunić z piłką. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Joelinton. Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Ma wsparcie, by to rozegrać. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Mają teraz szansę na kontratak. Za chwilę wznowią z autu. Stracił piłkę zawodnik Newcastle. Teraz Rafael Leão. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Tonali ma piłkę. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. No powiedzmy szczerze, dało się to lepiej rozegrać. Giroud. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania.
Zamykają go teraz rywale. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Bruno Guimaraes. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. Poprzeczka i piłka poza boiskiem. Szkoda, tutaj trochę zabrakło.
Dobrze pomyślane i w sumie nieźle wykonane. Tak czasem bywa, że na drodze do szczęścia staje poprzeczka.
Theo Hernandez. Teraz próba przeniesienia gry na drugą stronę. Giroud. Piłka do Pulisica. Ale gra musi zostać przerwana. Offside. Bruno Guimaraes. Bruno przy piłce. Joelinton. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Wjeżdża jak w masło. Fikayo Tomori. Celem podania Rafael Leão. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Bruno przy piłce. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Almiron. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Brawo! Fenomenalna interwencja.
Joelinton. Już niedługo koniec pierwszej połowy. W tej drugiej miejscowa drużyna musi się zdecydowanie bardziej postarać.
Po tej bramce trochę uszło z nich powietrze, ale w szatni będzie można podpompować atmosferę w drużynie. Na pewno trzeba rzucić nieco więcej sił do ofensywy i zagrać na limicie, żeby znaleźć wyrównanie.
Zrywają się do kontry, jaki wybiorą wariant? Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Kieran Trippier. Almiron. Tonali. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Znakomite wyczucie zamiarów strzelca. Piłka zmienia tor. Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Nie było wiele przerw, więc tylko min... Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. A więc sędzia kończy pierwszą... I już wznowili grę po przerwie. Milan z misją szybkiego wyrównania, bo z upływem czasu coraz trudniej będzie gonić wynik. Aleksander Isak. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Zagrożenie nie minęło. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Dobrze, zablokowany strzał.
Joelinton. Sroki w natarciu. Jak to się zakończy? Teraz Bruno Guimaraes. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Łatwo przyszło, łatwo poszło. Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? Ojej, piłka chyba źle siadła na nodze.
Do następnego rzutu wolnego chyba podejdzie ktoś inny.
Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Bardzo dobrze w odbiorze. Jest po akcji. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli spójrz, to może być bramka.
Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Prosto w mur, zmarnowana okazja. Kier. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Po tym golu jest jeden jeden. Isak ma piłkę. Fabian Schär. Aleksander Isak. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Pulisic. Calabria. Christian Pulisic. No i teraz przechodzi w pole karne. Dobra teraz obrona bramkarza.
Krunić z piłką.
Le signorine Alice Nezzi e Silvia Ciotto sono desiderate alla biglietteria dello stadio.
Joelinton teraz. Skrzydło odkryte. Tędy teraz rusza akcja. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Olivier Giroud. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Na jedenasty metr z rogu. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Nie, nie. Takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Rafael Leao. Uwaga, chyba będzie gol! Fantastycznie to zastopował. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Callum Wilson, sostituzione fuori con il numero
Bruno Guimaraes. Nie powinien sobie pozwalać na takie wejścia, przecież ma już na koncie żółtą kartkę. I tak, sędzia teraz sięga po żółtą kartkę, a to oznacza czerwień.
Cóż, Tomku, sędzia podejmuje słuszną decyzję. To kwalifikowało się na kartkę. Szkoda tylko drużyny, bo teraz będzie musiała radzić sobie w osłabieniu.
I tracą teraz posiadanie piłki. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Joelinton teraz. Bruno Guimaraes. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy.
I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Zeszła mu ta centra z nogi albo nadał piłce złą rotację. W każdym razie zaczniemy od bramki. Milan wpuszcza na boisko trochę świeżej krwi. Davide Calabria. Czy ten atak Milanu zakończy się powodzeniem? Piłka do Pulisica. Aj! Teraz pięknie to bronił, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Z poświęceniem i skutecznie. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Joelinton teraz. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Bramka blisko, koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięstwo... Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. dziesięć minut do końca tego meczu. No, może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy starczy czasu? Teraz będzie szansa, kapitalne to zagranie. Urywa się kryciu. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia, piłka prosto w ręce.
Kiepskie zagranie teraz.
Zagranie do Kierana Trippiera. To nie było takie oczywiste. Duża presja. Udało się wyłapać tę wrzutkę. Rafael Leao. Odbiór czysty. Nie ma faulu. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami. Faul. Rzut wolny. Rzut z autu. Bruno przy piłce. Joelinton teraz. Barnes z piłką. To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę. Rzuca teraz w szesnastkę. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. I schodzi teraz z flanki na środek. Fantastycznie to zastopował. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
I ruszamy. Remisowy rezultat dwa do dwóch. Cztery minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Mike Maignan. Musa. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Decydująca faza meczu i proszę, być może decydująca akcja. Zespół wziął się ostro do roboty. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Joelinton teraz.